W jaki sposób zniknęło 10 dni z historii świata? W jakim celu tworzono tablice paschalne? I skąd się wziął smok wawelski? Tego wszystkiego dowiecie się Państwo z podcastu Dopowiedzenia historyka. Serdecznie zapraszam. Podcast, którego Państwo aktualnie słuchacie, będzie obracał się wokół tematyki czasu, a właściwie wokół sposobu jego odmierzania, który zapoczątkowano we wczesnym średniowieczu, a który funkcjonuje do dziś. Ten system ustaliło samo chrześcijaństwo, a w życie wprowadzali go ludzie Kościoła. Przyczyną takiego działania były nie tyle kwestie związane z wiarą, ale także, a może przede wszystkim, względy praktyczne. Były to próby uporządkowania pewnych spraw, a także obserwacje naukowe. W starożytności odmierzano czas, biorąc najczęściej za punkt wyjścia albo jakieś ważne wydarzenie, albo zjawisko naturalne, albo panowanie danego władcy. W starożytnej Grecji były to na przykład olimpiady, organizowane cyklicznie co 4 lata. Taki system datowania mamy zapisany chociażby w Ewangelii świętego Łukasza, który podaje, że Jezus narodził się za panowania Oktawiana Augusta, czyli między 27 rokiem przed naszą erą, a 14 rokiem naszej ery. Dopiero w VI wieku, a dokładnie w 525 roku, mnich Dionizy Mniejszy ustalił rok narodzin Chrystusa na 753 rok od założenia Rzymu. No i niestety w związku z tą postacią, a także z tym jego dokonaniem, funkcjonuje dzisiaj bardzo wiele stereotypów. Najbardziej popularny to ten, który mówi, że Dionizy otrzymał od papieża Jana I, którego pontyfikat wtedy trwał, takie zlecenie na obliczenie daty narodzin Jezusa. To nie do końca prawda. Dionizy był wybitnym erudytą. Pochodził z Dacji, czyli z dzisiejszej Rumunii. Specjalizował się w prawie kościelnym, ale zajmował się także chronologią i tłumaczeniami z języka greckiego. Był mnichem w jednym z rzymskich klasztorów, a jednocześnie pracował w papieskim sekretariacie. Polecenie, które otrzymał od papieża, jeżeli takie rzeczywiście było, dotyczyło opracowania tak zwanych tablic paschalnych, czyli po prostu obliczenia daty świętowania Wielkanocy w perspektywie kilkudziesięciu kolejnych lat. Takie tablice wyglądające jak potężne wykresy były zamieszczane w księgach, ale także na ścianach niektórych świątyń. Obliczenie daty rocznej narodzenia Chrystusa było więc niejako efektem ubocznym pracy Dionizego.
Kolejny stereotyp to stwierdzenie, że od tego momentu, czyli od tego ogłoszenia przez Dionizego roku narodzenia Chrystusa, zaczęto liczyć erę chrześcijańską. To niestety znowu nieprawda. Taki sposób liczenia czasu spopularyzował dopiero żyjący blisko 200 lat później anglosaski mnich Beda Czcigodny. On również opracowywał tablice paschalne, ale to dopiero około VIII wieku, wraz z jego pismami, pojawiło się w Europie Zachodniej określenie przed Chrystusem albo po Chrystusie. Co ciekawe, język polski w odróżnieniu od większości europejskich języków posługuje się określeniem nasza era albo przed naszą erą. To liczenie czasu od narodzin Chrystusa upowszechniało się w rzeczywistości bardzo długo. Papieże jeszcze w XIII wieku określali czas na podstawie liczby lat własnego pontyfikatu. Niemniej jednak dzisiaj bardzo trudno wyobrazić sobie kalendarz oparty o inny system. Lata od narodzenia Chrystusa liczy dziś w zasadzie cały świat. Faktem jest jednak, że data roczna podana przez mnicha Dionizego była obarczona błędem. Należałoby powiedzieć, że Jezus naprawdę urodził się około 5 lat przed własnym narodzeniem. Można jednak powtórzyć za wybitnym specjalistą w tej dziedzinie, księdzem profesorem Józefem Naumowiczem, że mnich Dionizy właściwie wcale się nie pomylił, ponieważ w ogóle nie zajmował się tym problemem. Wspomniane wcześniej ustalanie daty Wielkanocy było również ciekawą i intrygującą sprawą. Właściwie przez kilka wieków toczono w Kościele poważny spór o to, kiedy dokładnie obchodzić największe święta chrześcijańskie. Świętowanie Wielkanocy było w tamtych czasach istotnym elementem wskazującym na jedność Kościoła. Później pojawiła się nawet kompustyka, czyli specjalna gałąź nauki zajmująca się dokładnie tym problemem. Bez wątpienia Wielkanoc powiązana była z żydowskim świętem Paschy. Żydzi obchodzili je 14 dnia miesiąca Nizan, czyli pierwszego miesiąca wiosennego. Taką datę Wielkanocy, zgodnie z tradycją świętego Jana, przyjmowali chrześcijanie w Azji. W takim układzie święto Zmartwychwstania wypadało w różne dni tygodnia. Z kolei większość chrześcijan poza Azją obchodziła Wielkanoc w niedzielę po dniu 14 miesiąca Nizan. To właśnie niedziela, jako dzień Zmartwychwstania, odgrywała dla nich istotną rolę.
Spór zaognił się w drugiej połowie II wieku w samym Rzymie, gdzie praktykowano oba zwyczaje. Za pontyfikatu papieża Wiktora organizowano więc synody w różnych regionach Imperium Rzymskiego, a zachowana dokumentacja pokazuje, że większość z nich opowiadała się za świętowaniem w niedzielę. W 325 roku w Nicei obradował sobór, podczas którego podjęto decyzję, aby Wielkanoc świętować w jednym i tym samym dniu w całym Kościele. Wbrew różnym popularnym dzisiaj informacjom nie sprecyzowano wtedy, który system należało wybrać. Zwrócono jednak uwagę na to, że żydowski system liczenia jest w jakiś sposób wadliwy, ponieważ nawet on nie był jednoznaczny. Proponowano więc, aby chrześcijanie stosowali własny system obliczeń. Dwoma wielkimi ośrodkami, które w tamtym czasie tworzyły tablice paschalne, były Rzym i Aleksandria. Te systemy obliczeń były dość skomplikowane i trudno teraz wchodzić w szczegóły. Oczywiście opierały się na analizach astronomicznych, szczególnie odnoszących się do równonocy wiosennej, ale w pewnych założeniach się różniły. Tym samym zdarzało się, że Rzym i Aleksandria podawały różne daty świętowania Wielkanocy, czasami bardzo od siebie odległe. Na przykład w 444 roku w Rzymie miano obchodzić Wielkanoc 26 marca, natomiast w Aleksandrii 23 kwietnia. Papież dla zachowania jedności przyjął wtedy datę z Aleksandrii, ale spór pozostawał nierozwiązany. Zakończył go dopiero wspomniany wcześniej Dionizy Mniejszy, który swoje obliczenia w dużej mierze oparł na rachubach aleksandryjskich. Odtąd oba ośrodki miały zawsze jednakową datę świętowania Wielkanocy. Oczywiście cały ten system bardzo długo wchodził w życie i najpóźniej został przyjęty na Wyspach Brytyjskich, bo dopiero w 664 roku na synodzie w Whitby. Kolejną bardzo mocną korektą czasu wprowadzoną w powszechne użycie przez Kościół była gregoriańska reforma kalendarza. Tej reformy dokonał papież Grzegorz XIII w 1582 roku. Stąd od jego łacińskiego imienia Gregorius wzięło się określenie kalendarz gregoriański. Autorem samej reformy był włoski lekarz Luigi Giglio, ale papież jako najwyższy kapłan firmował całą akcję swoim imieniem i wydał w tym celu odpowiednią bullę.
Cały problem z kalendarzem pojawił się wtedy, kiedy zauważono, że ten dotychczasowy, wprowadzony przez Juliusza Cezara w 45 roku przed Chrystusem, a więc kalendarz juliański, opóźnia się w stosunku do zjawisk astronomicznych, takich jak chociażby równonoc czy przesilenie, nawet o kilka dni. Korekta polegała na dwóch krokach. Po pierwsze, ominięto w kalendarzu 10 dni, od 5 do 14 października 1582 roku. Czyli można powiedzieć, że w tym właśnie roku następnym dniem po 5 października był 15 października. Po drugie, skorygowano obliczanie lat przestępnych w taki sposób, że lata o numerach podzielnych przez 100, ale niepodzielnych przez 400 nie będą uznawane za przestępne. No oczywiście wydaje się to nieco skomplikowane, ale zasadniczo uporządkowało kwestie astronomiczne. O wiele większy problem był związany z wprowadzeniem nowego kalendarza w życie. Był to czas, kiedy Europa nie była już jednością wyznaniową. Po reformacji wiele krajów przyjęło wyznanie protestanckie jako dominujące. No nie można oczywiście zapomnieć o prawosławiu w Europie Wschodniej. Tym samym głos papieża był różnie przyjmowany w różnych krajach. Jeszcze w 1582 roku nowy kalendarz przyjęły kraje katolickie, a więc Polska, Hiszpania, Portugalia, Francja, niektóre kraje włoskie, Austria, a także zależne od Austrii Śląsk i Czechy. Kraje protestanckie zdecydowały się na ten krok o wiele później. Prusy, Dania i Niderlandy przyjęły ten kalendarz w 1700 roku. Szkocja i Anglia w 1752 roku, zaś Szwecja rok później. Rosja wprowadziła nowy kalendarz dopiero w 1918 roku. Dlatego na przykład rewolucja październikowa z 1917 roku miała miejsce w listopadzie. Jeszcze później nowy kalendarz przyjęły inne prawosławne kraje, takie jak chociażby Serbia czy Bułgaria. Trzeba jednak pamiętać, że kościoły wschodnie, czyli kościół prawosławny albo grecko-katolicki, zachowały liturgię w oparciu o kalendarz juliański po dziś dzień. Dlatego wiele świąt, na przykład święta Bożego Narodzenia, celebrują 10 dni później od katolików.
Ostatnim krajem, który przyjął kalendarz gregoriański, a dokonało się to ze względów ekonomicznych, była Arabia Saudyjska. Miało to miejsce w 2016 roku. Historycy, którzy badają dzieje poszczególnych państw we wspomnianym okresie, muszą być więc bardzo ostrożni. Powinni brać pod uwagę fakt, że niektóre daty po prostu zniknęły z kalendarza. Jednym ze sposobów, w jaki radzono sobie z nowym albo dla niektórych innym kalendarzem, było podwójne datowanie. Tak na przykład było na ziemiach polskich w zaborze rosyjskim. Bardzo często zdarzało się, że na ważnych dokumentach zapisywano dwie daty. Jedną według kalendarza juliańskiego i drugą według kalendarza gregoriańskiego. W naszym rozważaniu o czasie warto jeszcze na chwilę zatrzymać się nad imionami niektórych wybitnych osobistości Kościoła wieków średnich, którzy opisywali czas. Byli to nierzadko wytrawni kronikarze, którzy żyjąc w konkretnej epoce opisywali świat, w którym żyli. A byli wśród nich i tacy, którzy zagłębiali się w przeszłość i świadomie szukali tego wszystkiego, co przechowywano w zbiorowej pamięci społeczeństw. Mieli do tego wiele możliwości, byli duchownymi, a więc najbardziej wykształconymi jak na owe czasy ludźmi. Niektórzy działali na książęcych albo na królewskich dworach, inni w klasztorach, jedni działali na zlecenie możnowładcy, innych z kolei do pisania wzywała osobista pasja albo też wewnętrzne pragnienie opisywania rzeczywistości. Dla każdego współczesnego historyka dzieła tych autorów są fundamentem, można powiedzieć podstawową bazą badawczą. Są to źródła, które pozwalają dokładnie poznać początki i dzieje poszczególnych ludów i narodów. I bez sięgnięcia po te dzieła niewątpliwie trudno wyobrazić sobie podręczniki historii różnych regionów Europy. Ich weryfikacją zajmują się oczywiście badania archeologiczne i inne nauki pomocnicze historii. Na pierwszym miejscu trzeba więc umieścić Euzebiusza z Cezarei. Był on biskupem wspomnianej Cezarei Nadmorskiej w Palestynie, żyjącym w IV wieku. Jego dziełem jest Historia Kościelna, w której opisał historię Kościoła od jego początków aż do czasów Konstantyna Wielkiego, czyli 300 pierwszych lat. Jest również autorem kroniki, w której opisywał dzieje Rzymian, Egipcjan, Chaldejczyków i Hebrajczyków aż do IV wieku.
Był niesamowitym erudytą, jednym z najwybitniejszych umysłów swoich czasów, a jednocześnie zaufanym człowiekiem cesarza Konstantyna Wielkiego. To właśnie na jego dworze opracował podstawy czegoś, co dziś nazwalibyśmy teologią polityki imperialnej. Popierał herezję ariańską i został za to potępiony, ale w ludzkiej pamięci pozostanie na zawsze jako ojciec kościelnej historiografii. Kolejną wybitną postacią, o której trzeba wspomnieć, był święty Grzegorz z Tours, znany jako pierwszy historyk Franków, a co za tym idzie, pierwszy historyk opisujący dzieje późniejszej Francji, a częściowo także Belgii i Niemiec. Żył w VI wieku, pochodził z rodziny gallo-rzymskiej, czyli był potomkiem Galów, którzy przyjęli rzymską kulturę, w tym także chrześcijaństwo. Wychowywali go dwaj wujowie, biskupi, później zresztą ogłoszeni świętymi. Dlatego Grzegorz miał dostęp do bogatego zbioru dzieł literackich. Kiedy został biskupem Tours, zasłynął przede wszystkim jako rozjemca i orędownik pokoju. Grzegorz jest autorem dziesięciotomowej historii Franków. To niesamowite dzieło pozwala bardzo dokładnie zbadać nie tylko historię dynastii, bitew czy podbojów, ale jest również bogatym źródłem chociażby ówczesnych nazw geograficznych albo zwyczajów panujących w tamtych czasach. Co ciekawe, uważa się, że intencją Grzegorza wcale nie było opisanie dziejów narodu. Grzegorz zamierzał raczej ukazać uporządkowane chrześcijańskie społeczeństwo. Warto pamiętać, że to właśnie w tym czasie powstawały pierwsze w historii parafie. Z kolei historykiem, który pierwszy opisywał dzieje Anglii, był święty Beda Czcigodny. O tej postaci wspomniałem już wcześniej przy okazji informacji o wprowadzaniu systemu liczenia lat od narodzenia Chrystusa. No niestety jest to osoba ciągle mało znana, a szkoda, bo jego dzieła bardzo mocno wpłynęły na umysły wielu pokoleń. Wystarczy wspomnieć, że jego metoda egzegezy, czyli krótko mówiąc badania tekstów biblijnych, funkcjonowała w Kościele aż do XX wieku. To właśnie cytat z jego komentarzy biblijnych jest zawołaniem umieszczonym pod herbem papieża Franciszka. Beda Czcigodny był mnichem anglosaskim, benedyktynem, żyjącym na przełomie VII i VIII wieku na terenie dzisiejszej Anglii. Jest autorem historii kościelnej narodu angielskiego, w której opisywał nie tylko kościelne, ale także polityczne dzieje Brytanii od lat 50. przed Chrystusem aż do czasów mu współczesnych.
Oprócz historii pisał również komentarze biblijne, a nawet poezję. Zajmował się także nieco naukami przyrodniczymi i był jednym z nielicznych w tamtych czasach, który twierdził, że Ziemia jest kulą. Powiedzmy jeszcze o dwóch kościelnych dziejopisarzach związanych z ziemiami polskimi. Zapewne ich imiona kojarzycie Państwo z lekcji historii. No właśnie, trudno mówić o imieniu pierwszego z nich, ponieważ w naszych dziejach występuje jako Gal Anonim. Prawdopodobnie był mnichem albo innym duchownym o nieznanym pochodzeniu. Określenie Gal wskazywałoby oczywiście na Francję, ale badacze twierdzą, że mogłaby to być dzisiejsza Belgia. Obecnie bardzo mocne argumenty posiada teza, że Gal Anonim pochodził z północnych Włoch, być może z Wenecji. Gal Anonim działał na dworze księcia Bolesława Krzywoustego, a więc w XII-wiecznej Polsce, i tutaj właśnie powstała jego Kronika Polska. Prawdopodobnie miała być dziełem pochwalnym, takim panegirykiem na cześć polskiego księcia. Gall Anonim opisał w niej dzieje dynastii Piastów, zaczynając właśnie od legendarnego Piasta, a kończąc na Bolesławie Krzywoustym, któremu oczywiście poświęcił najwięcej miejsca. Nieco inny charakter posiada Kronika Polska napisana przez Wincentego Kadłubka. Jej autor uważany jest za pierwszego polskiego uczonego. Żył na przełomie XII i XIII wieku, studiował we Francji, a może i we Włoszech, pracował na dworze krakowskiego księcia. W 1208 roku został biskupem krakowskim i był to pierwszy w historii Polski biskup wybrany, można powiedzieć, demokratycznie przez kanoników kapituły wawelskiej. Papież ten wybór tylko zatwierdził. Taką trwałą pozostałością po rządach Wincentego Kadłubka w diecezji krakowskiej jest wieczna lampka, którą kazał zapalać przy tabernakulum z Najświętszym Sakramentem. Po 10 latach urzędowania zrezygnował z biskupstwa i wstąpił do klasztoru cystersów w Jędrzejowie, gdzie funkcjonował aż do śmierci. Kronika Polska Wincentego Kadłubka jest wyjątkowym dziełem. Przede wszystkim dlatego, że znajduje się w niej wiele bajkowych, legendarnych, można powiedzieć nawet mitologicznych opisów. Dzieje Polski Kadłubek związał ze starożytnymi Grekami, Rzymianami, a nawet Aleksandrem Wielkim. To w jego kronice znajdziemy legendy naszego dzieciństwa o smoku wawelskim, o Wandzie czy o królu Kraku.
Ta kronika miała być czytana na dworach, nie mogła być więc nudnym wykładem historii. Można nawet powiedzieć, że ta kronika w jakiś sposób jest traktatem politycznym, który mówi o przywiązaniu Polaków do wolności. To właśnie on, jako pierwszy w historii, posługuje się terminem Rzeczpospolita. W ten sposób mistrz Wincenty chciał pokazać silny związek Polaków z kulturą zachodnioeuropejską. No i wywarł istotny wpływ na kulturę polską, ponieważ jego kronika aż do XIX wieku była oficjalnym podręcznikiem historii i ojczystej kultury na ziemiach polskich. Ktoś kiedyś powiedział, że czas jest wartością względną. Jednak jego rachuba zdecydowanie ułatwia nam życie. Historia pokazuje, że precyzowanie tej rachuby nie obyło się bez waśni i sporów. Czy jednak dzięki temu jesteśmy za czas bardziej odpowiedzialni? Dziękuję Państwu za uwagę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.